Witajcie, z tej strony Dead Witek, a to Surgeon Simulator. Na początek zrobimy transplantację serca, a później się pobawimy. <laughs> Nienawidzę tego. Palce wbija i B. Myślałem, że da się wyłączyć. Pierwsze, co musimy zrobić, to wziąć tą piłę, czy co to tam jest, takie okrągłe. Wziąć piłę i popsuć mu żebra. Drugi narkotyki. Szybko. Nie, nie to miałem na myśli. Krwotok. Krwotok uszny. No nie. Tak nie chcę. No, już lepiej. Dobrze, wróćmy do piłowania kości.
Poszło po płucach. No ja chcę to rozciąć. A teraz ładnie to złapię. Skoro zwaliłam odtrutkę, to trzeba się jeszcze raz dźgnąć. Może przejdzie. Nie, raczej nie. Ho, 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 ho. Teraz będziemy robić operację na haju. Będzie fajnie. Albo nie, mam lepszy pomysł. Nie, to nie było mądre. Ta gra przeczy prawom grawitacji. To szybko. Szybko. Ratować pacjenta. Ratować pacjenta. Ratować. Palec mi utknął. Ratować pacjenta. Ratować. Chyba nam się to nie uda. O, trzeba mu teraz coś rzucić. Ja chcę mu wyrwać. O, płuco mu wylazło. Ble. Na ziemię z nim. W tej grze jest dziwne to, że można go wybebeszyć, a następnie nic się z nim nie stanie. Ale mniejsza o to, zaraz umrze. Bum! Latający młotek. Wow, jak długo go zabijałem. Dobra, pobawimy się w recepcji. Pogramy sobie w grę komputerową, która jest schowana tu na samym końcu.
Tabletki. Jest. Jest to czerwona dyskietka, którą bardzo ciężko włożyć tam. Trzeba ją dobrze złapać najpierw. Dobra. Musimy zrestartować resekcję. Bum. Hop. Raz. Dwa. Insert disk. Już myślałem, że będzie ładnie. O! Jest! No nie. Uff. Dobra. Łapiemy się za dyskietkę. Nie wyszło. Jeszcze raz. Do 3 razy sztuka. Dobra, nie wyszło. Porysujemy sobie. Nie porysujemy. Bynajmniej nie długopisem załączonym w zestawie. Dobra. Co by tu narysować? Coś, co umiem rysować najlepiej.
Całkiem ładnie wyszło. Dla niewiedzących miał być to pentagram. Telefon won. No. Siu. Tabletki. Nie da się wziąć tych tabletek, szkoda. Weźmiemy niepiszący ołówek. To jest głupie, ten ołówek nie pisze, shit. Dobrze. W następnym odcinku postaram się ukończyć tą transplantację serca i nie naćpać się. Dobrze. Na tym kończę dzisiejszy odcinek. Cześć wszystkim!